No, takiego giganta już trzeba nagrać. Przygotowałem nożyk, położyłem. Więc tutaj prostopadła linia do nożyka na średnicy tego kapelusza tworzy ponad 30 cm. Ma kapelusz po prostu średnicy. Niesamowity okaz. Dlaczego filmuję? Bo poza tym mam tutaj prawdziwki, które no w stosunku do mojej ręki o takie są. Więc jak pokażę na tle tego giganta, to tak to wygląda. Filmuję, bo to jest okaz naprawdę godny pokazania, pochwalenia się. Z daleka myślałem, że to kawałek pnia jest. Że to jest ścięty pień, po prostu podchodzę, patrzę, noga, grzyb stoi w takim oto tu lesie, pięknym borze, pięknym lesie świerkowym. No niesamowita sytuacja. Bardzo się cieszę.